Nikt nie spodziewał się, że ta młoda, urocza dziewczyna, która jeszcze niedawno była gwiazdą młodzieżowych seriali, stanie się jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego showbiznesu. Julia Wieniawa dla jednych ikona nowego pokolenia, dla innych symbol fałszywego sukcesu, za którym kryje się manipulacja, konflikty i dramaty rodzinne, o których mało kto mówi publicznie. Gdy pojawiła się na ekranach jako nastoletnia gwiazdka, oczarowała widzów naturalnością i energią. Ale niewielu wie, że za błyskiem fleszy kryła się niepewność, napięcia z matką menadżerką i niekończące się oskarżenia o to, że wszystko dostała na tacy. Wieniawa, której życie toczyło się na oczach całej Polski, musiała zderzyć się z hejtem, zazdrością środowiska i trudnymi wyborami zawodowymi. Dlaczego w pewnym momencie media zaczęły ją przedstawiać jako produkt, a nie artystkę? Co wydarzyło się za kulisami jej kariery muzycznej, że mimo ogromnego startu nie osiągnęła oczekiwanego sukcesu na scenie? I wreszcie jakie decyzje zmieniły jej życie prywatne na zawsze? W tym materiale cofniemy się do samego początku. Zajrzymy za kulisy jej błyskotliwej kariery. Odsłonimy chwilę triumfu, ale też kryzysy, które omal nie zniszczyły jej na zawsze. Bo historia Julii Wieniawy to nie bajka o księżniczce, lecz opowieść o przetrwaniu w brutalnym świecie showbiznesu. Julia Wieniawa, a właściwie Julia Marta Wieniawa-Narkiewicz, urodziła się 23 grudnia 1998 roku w Warszawie. Od najmłodszych lat była związana z artystycznym środowiskiem. Jej matka, Marta Wieniawa-Narkiewicz, jest producentką i jej pierwszą menadżerką. To właśnie ona od początku kierowała karierą córki, czuwając nad każdym jej ruchem w mediach i showbiznesie. Wieniawa nie miała więc zwykłego dzieciństwa, od małego była uczona pozowania do zdjęć, uśmiechu na zawołanie i bezwzględnej determinacji w dążeniu do celu. Pierwsze poważne kroki w świecie rozrywki Julia postawiła jako nastolatka, grając w popularnym serialu Rodzinka.pl, gdzie wcieliła się w rolę Pauli. To właśnie ta produkcja dała jej ogólnopolską rozpoznawalność. Szybko zyskała miano ulubienicy młodzieży, a media zaczęły kreować ją na nową gwiazdę młodego pokolenia. Na Instagramie zebrała setki tysięcy fanów, a jej stylizacje, wybory życiowe i relacje zaczęły być śledzone z obsesyjną wręcz dokładnością. Jednak błyskotliwy sukces na ekranie to tylko część historii. Równolegle Julia rozwijała swoją karierę muzyczną. W 2018 roku wydała debiutancki singiel Oddycham, a jej późniejsze utwory, takie jak Nie muszę czy SMRC, zebrały miliony wyświetleń na YouTube. Wydawało się, że nic nie może zatrzymać tej machiny sukcesu. Ale w świecie, w którym wszystko dzieje się na oczach internautów, każda decyzja, każde potknięcie staje się publicznym spektaklem. Wieniawa zaczęła budzić kontrowersje, jedni zachwycali się jej pracowitością i stylem życia, inni oskarżali ją o bycie produktem marketingowym, który sprzedaje swoją prywatność w zamian za sławę. Jej związek z aktorem Antonim Królikowskim stał się tematem numer jeden w tabloidach, a po rozstaniu doszło do medialnej przepychanki, w której emocje i niedomówienia tylko dolały oliwy do ognia. Wieniawa nie ukrywała swojej ambicji, chciała być nie tylko aktorką i piosenkarką, ale także bizneswoman.
Rozpoczęła własną markę kosmetyczną Juice, angażowała się w kampanie reklamowe, występowała w Tańcu z Gwiazdami i zaczęła inwestować w nieruchomości. Dla jednych była symbolem self-made woman, dla innych przykładem, jak ze znanego nazwiska i sprytnego PR-u można stworzyć imperium. Warto dodać, że Julia przez lata musiała mierzyć się z opinią, że wszystko zawdzięcza matce. Jej relacja z Martą Wieniawą była wielokrotnie analizowana przez media i fanów. Czy była to więź matczyna, czy może raczej chłodna kalkulacja i menedżerska kontrola nad wizerunkiem córki? Julia próbowała się z tego uwolnić. W jednym z wywiadów mówiła, że chce być wreszcie traktowana jako dorosła kobieta, a nie dziewczynka sterowana przez matkę. W 2021 roku zagrała główną rolę w filmie W lesie dziś nie zaśnie nikt dwóch horrorze, który był kontynuacją hitu Netflixa. To miała być szansa, by pokazać się jako dojrzała aktorka, gotowa na poważne wyzwania. Krytycy byli podzieleni, jedni chwalili jej transformację, inni zarzucali, że nadal gra na jednej minie. Ale Wieniawa nie przestawała próbować, każde nowe przedsięwzięcie stawało się kolejną próbą przełamania łatki influencerki grającej w serialach. Julia Wieniawa to postać złożona. Nie da się jej jednoznacznie ocenić. Jest zarazem ofiarą i beneficjentką świata social mediów. Osobą, która przez dekadę dorastała na oczach milionów i która do dziś walczy o to, by jej głos był traktowany poważnie. Ale im więcej sukcesów, tym więcej wątpliwości. I tym więcej sekretów, które czekają, by ujrzeć światło dzienne. Julia Wieniawa nie miała klasycznego początku kariery, bo dla niej dzieciństwo właściwie nigdy się nie zaczęło. Gdy inne dziewczynki bawiły się lalkami i chodziły na zajęcia taneczne dla przyjemności, Julia już wtedy uczyła się, jak wyglądać dobrze przed kamerą. Jej matka zdeterminowana i zorganizowana zadbała, by córka była gotowa na wszystko. Julia uczęszczała do szkoły muzycznej, pobierała lekcje tańca i aktorstwa, a w wieku kilkunastu lat pojawiła się w castingu do serialu, który zmienił jej życie. Rodzinka.pl była trampoliną do sławy. Grając Paulę, dziewczynę głównego bohatera, z miejsca zdobyła sympatię widzów. Jej rola była świeża, naturalna, niewymuszona. Wydawało się, że Julia będzie nową twarzą pokolenia Z. Ale za kamerami zaczęły się problemy, coraz więcej uwagi przyciągała nie jej gra aktorska, a wygląd, związki i styl życia. Julia, choć miała zaledwie 16 lat, była już traktowana jak dorosła celebrytka. Pojawiała się na ściankach, w luksusowych butikach, współpracowała z markami kosmetycznymi. Media zaczęły śledzić każdy jej krok. Pierwszym prawdziwym testem okazał się związek z Antonim Królikowskim. Początkowo wydawali się parą idealną, młodzi, piękni, z ogromnym potencjałem medialnym. Ale relacja ta okazała się burzliwa i pełna napięć. Julia, która do tej pory trzymała swój wizerunek pod kontrolą, nagle musiała mierzyć się z zazdrością, plotkami o zdradach i presją otoczenia. Gdy doszło do rozstania, tabloidy nie dawały im spokoju.
Zostawił ją dla innej, Julia nie wytrzymała ciśnienia. Kłótnie o karierę to tylko niektóre z nagłówków, które przez tygodnie nie schodziły z pierwszych stron portali plotkarskich. Po rozstaniu z Królikowskim Julia przeszła przemianę. Zaczęła eksperymentować z muzyką, wydała kilka singli, które zdobyły dużą popularność, ale też wiele krytyki. Jej styl był mieszanką popu, elektroniki i lekkiego dansu łatwego do przyswojenia, ale trudnego do zdefiniowania. Krytycy zarzucali jej brak oryginalności, a fani domagali się autentyczności. Julia jednak nie rezygnowała. Każda piosenka była kolejną próbą udowodnienia, że nie jest tylko aktorką z serialu. Kolejny cios przyszedł ze strony środowiska aktorskiego. Wielu kolegów i koleżanek z branży uważało, że Julia wzięła skrót, że nie przeszła drogi przez szkoły teatralne, nie doświadczyła sceny dramatycznej, a mimo to zgarniała rol, na które inni czekali latami. Pojawiły się głosy, że jej kariera to efekt kontaktów matki, a nie talentu. Julia, choć rzadko komentowała te oskarżenia, w jednym z wywiadów stwierdziła: nie zamierzam przepraszać za to, że od dziecka ciężko pracuję. Każdy ma swoją drogę. W 2020 roku wystąpiła w pierwszym polskim slasherze Netflixa W lesie dziś nie zaśnie nikt. Film odniósł sukces komercyjny, ale krytyka była mieszana. Część widzów chwaliła Julię za odwagę i świeżość, inni zarzucali jej plastikowość i brak głębi. Sama aktorka w wielu wywiadach mówiła, że to rola, która wymagała od niej fizycznego i psychicznego poświęcenia. W sequelu, który pojawił się rok później, miała jeszcze większe pole do popisu niestety, krytycy nie zostawili na niej suchej nitki. Prywatnie Julia wciąż szukała stabilności. Jej związek z Nikodemem Rozbickim wydawał się spokojniejszy, ale również zakończył się rozstaniem. W mediach społecznościowych coraz częściej mówiła o zdrowiu psychicznym, o potrzebie wycofania się z życia publicznego. Czasem mam wrażenie, że nie jestem sobą, tylko postacią z serialu, który ktoś inny reżyseruje, napisała kiedyś na Instagramie. Choć otaczały ją sukcesy i pieniądze, Wieniawa nie była wolna od lęków, kryzysów tożsamości i presji ze strony otoczenia. Im wyżej się wspinała, tym więcej musiała udowadniać. I choć nie brakowało jej talentu ani ambicji, pytanie brzmiało, czy wystarczy jej sił, by to wszystko udźwignąć? Wizerunek Julii Wieniawy młodej, niezależnej artystki sukcesu zaczął się kruszyć, gdy media dotarły do prawdziwej dynamiki relacji między nią a jej matką, Martą Wieniawą-Narkiewicz. Przez lata kreowano obraz idealnej współpracy matki i córki, jedna zarządzała, druga występowała. Ale za zamkniętymi drzwiami miały toczyć się nieustanne kłótnie o kierunek kariery, presję na bycie numerem jeden i decyzje podejmowane wbrew woli samej Julii. W jednym z nieautoryzowanych przecieków od bliskiego współpracownika padło zdanie, które odbiło się echem w środowisku. Julia przez lata była tylko marionetką.
Kiedy próbowała się uniezależnić, wybuchła wojna. Rzekomo, jej decyzja o zakończeniu współpracy z matką jako główną menedżerką była momentem przełomowym i jednym z najbardziej bolesnych w życiu prywatnym aktorki. Choć nigdy nie potwierdziła tego oficjalnie, zaczęła stopniowo wyciszać swoją obecność medialną, unikać tematów rodzinnych i otaczać się nowym zespołem ludzi. Jednocześnie zaczęły krążyć plotki o presji psychicznej, jakie doświadczała, wieczne porównywanie do innych celebrytek, perfekcjonizm, wieczne kontrolowanie wagi, wyglądu, nastrojów. W jednym z wywiadów przyznała, że cierpiała na bezsenność i zaburzenia lękowe. Nie mogłam już dłużej patrzeć w lustro i widzieć kogoś, kogo sama nie poznaję. To wyznanie odbiło się szerokim echem, fani byli zszokowani, że dziewczyna uśmiechnięta na Instagramie zmaga się z tak poważnymi problemami. Kulminacją był incydent z 2022 roku, gdy media obiegły zdjęcia Julii wychodzącej zapłakanej z jednej z warszawskich klinik terapeutycznych. Spekulacje były natychmiastowe: załamanie nerwowe, depresja, uzależnienie od leków. Management próbował kontrolować narrację, ale w komentarzach zawrzało. To już nie jest gra, coś się dzieje naprawdę. Internauci zaczęli dzielić się na dwa obozy, jedni bronili Julii, twierdząc, że zbyt długo była ofiarą bezwzględnego świata showbiznesu. Inni wylewali na nią frustrację, twierdząc, że przecież miała wszystko. To właśnie wtedy Wieniawa na kilka miesięcy całkowicie zniknęła z życia publicznego. Zniknęła z eventów, przestała publikować nowe piosenki, odmówiła udzielania wywiadów. Po cichu mówiło się, że planuje przeprowadzkę za granicę, by odbudować siebie z dala od mediów. Jej najbliżsi współpracownicy zasłaniali się milczeniem. Ale w środowisku zaczęto mówić, że coś się złamało. W kręgach aktorskich powtarzano, że Julia odrzuciła rolę w dużej międzynarodowej produkcji, mimo że mogła być dla niej przełomowa. Powód? Podobno nie była gotowa, by znów wrócić na plan. W 2023 roku wróciła niespodziewanie, bez zapowiedzi publikując utwór, który zszokował wszystkich, W środku ciszy. Piosenka opowiadała o wewnętrznym bólu, samotności i presji spełniania oczekiwań. Nie widzisz blizn, bo zakrywam je makijażem, śpiewała. Tekst był niemal autobiograficzny. Fani nie mieli wątpliwości, to było wyznanie prawdy. Media zareagowały z nową wrażliwością. Zaczęto nazywać ją głosem młodego pokolenia, a nie influencerką z ambicjami. Krytycy uznali, że być może dopiero teraz Julia staje się prawdziwą artystką, taką, która nie boi się mówić o ciemnych stronach sławy. Za kulisami jednak wciąż pozostaje wiele pytań. Czy była tylko trybikiem w wielkiej maszynie mediów? Czy poradziła sobie psychicznie z presją?
Czy naprawdę przejęła kontrolę nad swoim życiem, czy też to tylko nowa, bardziej autentyczna narracja? Jedno jest pewne, Julia Wieniawa przestała być tylko nazwiskiem z okładki. Stała się symbolem walki o siebie. Z perspektywy kanału Za Kurtyną, historia Julii Wieniawy to nie tylko opowieść o karierze, to przede wszystkim opowieść o cenie sławy i mechanizmach medialnych, które kreują, a następnie brutalnie obnażają swoich ulubieńców. Wieniawa od lat budzi kontrowersje, fascynuje i dzieli opinię publiczną. Ale jeśli spojrzymy głębiej, dostrzeżemy nie tylko celebrytkę, lecz także młodą kobietę, która dorastała w świecie, który nie daje drugiej szansy na prywatność. Nie można jej odmówić pracowitości. Niewielu ludzi w wieku 20 lat może pochwalić się tak szerokim wachlarzem osiągnięć: aktorstwo, muzyka, taniec, biznes, kampanie reklamowe, a wszystko to prowadzone równolegle. Wieniawa to przykład osoby, która w pełni wykorzystała wszystkie możliwości, jakie dała jej nowoczesna popkultura. Ale być może zbyt szybko i zbyt intensywnie. Jako kanał, który pokazuje kulisy showbiznesu, nie możemy pominąć faktu, że Julia przez długi czas była produktem idealnie skonstruowanym: perfekcyjna stylizacja, kontrolowane wypowiedzi, błyskotliwe odpowiedzi w wywiadach. I choć fani często tego nie dostrzegali, każda decyzja w jej życiu zawodowym była kalkulowana. Dopiero w ostatnich latach pojawiły się rysy na tym wizerunku, a wraz z nimi autentyczność. Trudno nie zauważyć, że Julia musiała radzić sobie z ogromną presją medialną, rodzinną, zawodową. Kiedy inni uczyli się życia prywatnie, ona robiła to publicznie. Kiedy inni popełniali błędy w cieniu anonimowości, ona musiała przepraszać przed kamerą. Co ciekawe, Wieniawa nigdy nie weszła w rolę ofiary. Nawet w momentach kryzysowych po rozstaniach, hejcie czy atakach ze strony środowiska zawsze wracała z nowym projektem, nową wersją siebie. Dla jednych to siła, dla innych dowód na to, że wciąż odgrywa jakąś rolę. Ale może właśnie to jest jej największym osiągnięciem: przetrwać jako kobieta w świecie, który zjada własne ikony? Dziś Julia to osoba, która zaczyna dyktować warunki. Coraz częściej mówi wprost o granicach, które stawia. Coraz częściej odmawia projektów, pytań, presji. I to jest sygnał, że coś się zmieniło. Wieniawa przestaje być tylko marką, a staje się kimś realnym, kto nie boi się mówić, że czasem ma dość. A w świecie, który wymaga uśmiechu 24/7, to akt odwagi. A co wy o tym sądzicie? Czy Julia Wieniawa to ofiara systemu, czy jego beneficjentka? Czy rzeczywiście przeszła przemianę, czy to tylko kolejna warstwa PR-u? Czy jej historia to ostrzeżenie dla innych młodych artystek, czy może wzór, jak przetrwać bez względu na cenę?
Zachęcamy Was do podzielenia się swoją opinią nie tylko jako widzowie, ale jako świadkowie tej transformacji. Bo być może wszyscy byliśmy częścią tej historii jako fani, jako krytycy, jako odbiorcy, którzy przez lata śledzili każdą zmianę fryzury, każdy związek, każdy moment załamania. I pytanie, które zostaje z nami, czy Julia Wieniawa wreszcie stanie się kimś więcej niż tylko nazwiskiem? A może już dawno się nią stała, tylko my nie chcieliśmy tego zobaczyć? Są historie, które brzmią jak bajki. Są też takie, które wyglądają jak bajki, ale kończą się zupełnie inaczej. Julia Wieniawa przez lata była tą dziewczyną z plakatu uśmiechniętą, idealnie ubraną, gotową na wszystko. Ale kiedy opadły światła reflektorów, pozostała sama ze swoimi myślami, błędami, decyzjami, których już nie da się cofnąć. Niektórzy mówią, że jej życie to ciągła walka o siebie, o autentyczność, o uznanie. Inni, że to marzenie spełnione za młodu, które zgasło zbyt wcześnie. Ale może Julia nigdy nie chciała być ikoną. Może po prostu pragnęła śpiewać, grać, żyć. Bez etykiet, bez scenariuszy. Czas płynie, trendy się zmieniają, ale coś w tej historii zostaje. Może to sposób, w jaki patrzy w kamerę, jakby chciała coś powiedzieć, ale nigdy do końca nie powiedziała. Może to piosenka, w której nie chodzi o taniec, ale o ból, który trudno wypowiedzieć. Może to jedno spojrzenie z planu filmowego, kiedy nagle przestaje być postacią i staje się sobą. Dziś nazwisko Wieniawa nie wywołuje już tylko skojarzeń z młodzieżowym serialem. To nazwisko, które przeszło przez wzloty, upadki, kryzysy i przebudzenia. To opowieść o pokoleniu, które dorastało w internecie. O dziewczynie, która próbowała być wszystkim i w końcu zrozumiała, że wystarczy być sobą. Może nigdy nie poznamy wszystkich szczegółów. Może nie zrozumiemy każdej decyzji. Ale jedno jest pewne, Julia Wieniawa zostawiła ślad. W kulturze, w muzyce, w pamięci. Niektóre historie nigdy nie miały zostać opowiedziane. Ale teraz już znasz tę historię. I może właśnie o to chodziło.